Jak obliczyć ratę kredytu? Kredyty, porady finansowe. Rata kredytu, zarówno gotówkowego, jak i hipotecznego, to jeden z najważniejszych czynników, jakim kierujemy się przy wyborze konkretnej oferty bankowej. Wysokość raty może być uzależniona od wielu czynników, warto więc uważnie przeglądać oferty banków, a jednocześnie zdobyć nieco wiedzy na temat tego, od czego taka rata zależy. Decyzja kredytowa wiąże nas bowiem z bankiem na lata, warto zadbać o to, by rata była w takiej wysokości, która nie będzie powodowała problemów w comiesięcznej spłacie. Dlaczego pożyczamy pieniądze z banku? Gdy potrzebujemy dodatkowej gotówki, a nie mamy wystarczających oszczędności, najczęściej sięgamy po oferty banków, które dysponują różnymi formami finansowania. Wyjątkowo popularne są kredyty hipoteczne, które dla wielu osób są jedyną szansą na zamieszkanie we własnych czterech ścianach. Są to także zobowiązania, które wiążą nas z bankiem na kilkanaście czy kilkadziesiąt lat. Powinny więc być zaciągane po wcześniejszej dokładnej analizie różnych ofert. Trzeba brać pod uwagę wysokość raty, a także nasze możliwości finansowe, zarówno aktualne, jak i przyszłe. Rata kredytu hipotecznego przez długi czas będzie bowiem sporym obciążeniem dla domowego budżetu. Jak porównać kredyty hipoteczne? Porównanie kredytów hipotecznych na etapie wstępnej analizy ofert nie jest skomplikowane. W sieci można bowiem znaleźć sporo rankingów i porównywarek kredytów, dzięki którym można szybko, sprawnie i w jednym miejscu porównać sobie kredyty dostępne w kilku czy kilkunastu bankach. Można w ten sposób zaoszczędzić sporo czasu, wstępnie odrzucić te oferty, które kompletnie nie spełniają naszych kryteriów, a udać się po szczegóły do tych banków, które spełniają nasze oczekiwania. Porównując kredyty hipoteczne, warto brać pod uwagę sporo czynników, nie tylko oprocentowanie. Choć to właśnie ono pojawia się w reklamach jako czynnik najbardziej przyciągający. Okazuje się bowiem, że najniższe na rynku oprocentowanie wcale nie oznacza najniższych kosztów kredytu. Każdy kredyt hipoteczny jest bowiem obciążony wieloma dodatkowymi kosztami poza oprocentowaniem. Bywa, że to właśnie one windują ratę kredytu dużo wyżej niż wysokie oprocentowanie. Jak obliczyć ratę kredytu hipotecznego? Obliczenie raty kredytu hipotecznego nie jest problemem w obliczu faktu, że w sieci można znaleźć całkiem sporo rankingów i kalkulatorów kredytowych. Na każdej stronie banku oferującego taki kredyt również można zrobić sobie wstępną kalkulację, która jednak potem może się nieco różnić, gdy bank przedstawi szczegółową ofertę. Rata kredytu zależy przede wszystkim od tego, jaką kwotę i na jaki okres chcemy pożyczyć. Ważne jest oprocentowanie, ale również wszelkie dodatkowe koszty, jak prowizja banku, marża, koszty uruchomienia kredytu, a także ubezpieczenie.
Ta ostatnia kwestia może się różnić w zależności od banku, ale również od naszej zdolności kredytowej. Im będzie ona niższa, tym wyższe trzeba będzie ponieść koszty ubezpieczenia kredytu. Rata kredytu w ostateczności również może się różnić w zależności od banku, w którym składamy wniosek. Zawsze jednak będzie to bardzo poważne obciążenie dla domowego budżetu. O kredyt hipoteczny należy więc wnioskować po bardzo dokładnej analizie własnej kondycji finansowej. Osoby, które tego nie robią, często borykają się z koniecznością płacenia rat, które znacznie przewyższają możliwości ich domowego budżetu. Jakie są warunki przyznania kredytu hipotecznego? Uzyskanie kredytu hipotecznego to proces skomplikowany i rozłożony w czasie. Finansowanie jest naprawdę spore, dlatego też banki sporo czasu poświęcają na dogłębną analizę historii kredytowej, sprawdzenie wnioskodawcy we wszelkich możliwych bazach, a także wymagają dodatkowych dokumentów poświadczających zatrudnienie i osiągane dochody. Aby uzyskać kredyt hipoteczny, musimy mieć stałe i stabilne zatrudnienie lub inne źródło dochodu, które zapewni nam bezproblemową spłatę kredytu hipotecznego. Wśród warunków, na jakie zwracają uwagę banki, jest również dawna historia kredytowa. Na pewno będzie sprawdzone, jakie mieliśmy w przeszłości kredyty, zakupy na raty czy inne zobowiązania i czy nie mieliśmy opóźnień w płatności. Warunki uzyskania kredytu hipotecznego mogą się różnić w zależności od banku i indywidualnej polityki dotyczącej weryfikacji wniosków. Jeśli jeden bank odmówi udzielenia kredytu na wnioskowaną kwotę, nie oznacza to, że w innym banku nie uzyskamy oczekiwanego finansowania.